Cześć, Poketrener Kushi, witam w dziewiątym odcinku Zagrajmy z Kushim w Pokémon Yellow. Jedziemy! Przypominam, że skończyliśmy w sali gimnastycznej w Azurii, gdzie mam się rozprawić z Misty. Cześć, nowa twarz! Jakie jest twoje podejście do Pokémonów? Moje jest ofensywne z wodnymi typami. Jestem sławną światowo pięknością i twoim gospodarzem. Czy jesteś gotowy, kochanie? Albo, nie wiem, słodziaczku, no. Tak czy jak to było takie pieszczotliwe dosyć. Miła ta Misty, fajnie. Takie słownictwo, chociaż ma 12 lat, czy tam nawet 10. W sumie to nieładnie. Dobra, Staryu 18 level. Tej walki nie będę przyspieszał, bo oczywiście jest to walka z liderem. Myślę, że zaczniemy od sejsmicznych wstrząsów. Ona oczywiście już od początku cheatuje, używa itemków. No ale może nic jej to nie da. Bo mój Lizard jest mocny. Ale nie aż tak mocny, żeby wytrzymać krytyczne uderzenie z Waterguna od wodnego Pokemona. No nic, Pidgeotto, wybieram cię. Pidgeotto myślę, że pójdzie z tym Sand Attackiem na początek. I zobaczymy, co uda się ugrać tym Sand Attackiem. No i dobra, teraz pora na ofensywę. <clears throat> Niepotrzebne były te Sand Attacki, okazuje się. Tylko zmarnowałem tury. No ale już jesteśmy w połowie drogi. Staryu padł, pora na Starmie. Na niego warto użyć Sand Attacki. Chociaż jeśli będzie marnował tury na Hardeny jakieś, to co, pora na Butterfree i rzucimy coś na osłabienie typu Poison Powder. Jak najbardziej. Poison Powder się przyda. Uuu, nie udało się. Swoją drogą chyba w tym mieście powinienem też dostać Squirtla. Tak mi się coś wydaje.
A od Misty chyba dostanę TM-a, który uczy Bubble Beam, całkiem dobrego wodnego ataku. Także w sam raz byłby dla mojego Squirtla. Walę tym Confusion, a to nic nie robi. Masakra. A już sparaliżować go nie mogę, bo już ma Poisona. No dobra, i tak padłem. To co, Pikachu? Idziesz na pierwszą linię frontu. Może ci się uda coś osiągnąć. A jak nie, to chociaż go przetrzymasz parę tur, żeby stracił trochę życia. Wow, i to był krytyk. Jest ciężko. Jak Pikachu wygra tę walkę, to będę się śmiał. Będę się śmiał. Bo nie chciałem trenować Pikachu, a się okazuje, że on teraz będzie mi wygrywał te walki i zdobywał całego expa. No zaraz, zaraz tak będzie. Nie no, jak Pikachu wygra tę walkę, to nie wiem. Jak teraz zginie, to Starmie też zginie i cały exp pójdzie do kosza. Nikt nie zdobędzie expa. A nie, najpierw Pokemona, potem obrażenia. Chyba w pierwszej części jest po prostu inaczej niż w tych nowszych. Całe szczęście. No i Nidorino dostanie dużo expa. Co? Wow, to był niezły cios. <laughs> 4 punkty życia. Nieźle. Taki krytyk wszedł niespodziewanie. Ale wygrałem. Boże, było bardzo blisko. Straciłem wszystkie Pokemony. Został mi Nidorino z 4 punktami życia. Za zwycięstwo dostał prawie 1000 expa. I jeszcze nie wszedł mu nawet level, pomimo takiej ilości expa. Masakra. Misty też nie może uwierzyć, że przegrała. <laughs> I mówi, że wręczy mi 2000 oraz odznakę kaskady. Odznaka kaskady pozwala, żeby Pokemony do 30 poziomu się mnie słuchały. I mogę używać Cut.
I dała mi TM-kę. TM11. Czyli chyba Bubble Beam. Tak czy siak, pora na formalność kolejną. Jest! Zdobyłem odznakę kaskady! Zdobyłem odznakę kaskady. I lecimy dalej. Ciekawe, czy teraz mogę wziąć tego Bulbazaura w końcu, czy nie. Zobaczymy. Cześć dziewczynko, z którą rozmawiałem już 10 razy. Czy tym razem dasz mi tego Bulbazaura? Nie! <laughs> Dalej nie. Idź stąd. No jak nie, to nie. Zawsze mogę trenować mojego Bellsprouta. Może mi go da, jak wrócę do tego miasta i po prostu... Aj, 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 aj. Teraz mi się skojarzyło, kiedy ona daje tego Bulbazaura. I jak Pikachu bardzo mnie lubi. Jak Pikachu bardzo mnie lubi. A ja chciałem go porzucić. I wtedy nie miałbym Bulbazaura. Muszę trenować mojego Pikachu i musi on mnie zacząć lubić. Masakra. Nie chciałem go trenować, ale wychodzi na to, że muszę. Dobra, tu jest zablokowana droga. Kurde, a to feller. Dobrze, że mi się w ogóle przypomniało, bo bym się zastanawiał, czemu ja nie mogę dostać tego Bulbazaura. Się okazuje, że ten cholera Pikachu musi mnie lubić. I to tak na maksa muszą być serduszka dookoła niego, jak się na niego kliknie. A póki co, zobaczcie. Póki co tylko się uśmiecha, nic więcej. I to jeszcze tak niezbyt entuzjastycznie. Także nie jest zbyt dobrze. Abra! Jeśli chodzi o łapanie Abry, to jest tylko jedna taktyka. Jedyne, co można zrobić, to od razu rzucić pokebolem, bo inaczej od razu się teleportuje. No i mieć szansę, że się złapie. Nie złapał się. No i uciekł. Ale mu się nie udało. No to co, rzucam jeszcze raz. <laughs> Może tym razem się złapie. Ktoś w ogóle chciał, żebym złapał Abrę. Ale nie będę go trenował, nawet jak go złapię. Jakbym miał Great Balla, to by było dużo łatwiej, no ale... Będę trenował, jeśli chodzi o psychiczne Pokemony, prawdopodobnie Drowzee. Ale Abrę chcę chociaż złapać do Pokédexu. Poza tym jeden z widzów chciał, żebym nazwał mojego Abrę Houdini. Houdini to był taki słynny magik. Nie mylić z tym magikiem, co wyskoczył przez okno. Pamiętajcie, dzieci, marihuana szkodzi. Marihuana szkodzi, bo można wyskoczyć przez balkon. Albo okno, już nie pamiętam.
Tu jest wszędzie pełno abr na niskich levelach. Ja chcę którąś złapać, ale zaraz mi się skończą pokebole i będzie płacz i skrzytanie zębów. No to nie ma sensu, ja nie złapię tego abry. Wiecie co? Porażka. Może jakbym wziął Butterfree naprzód i zaraz zobaczycie, jaką mam taktykę teraz, która może się powieść, ale no PJ'a to ja nie chcę. Idź stąd. Poszedł. Dobra, PJ sobie poszedł. Rataty też. A Ratatę miałem złapać. Mikik chciał, żebym złapał Ratatę i nazwał go jego nikiem. Także Mikik. Cóż za zbieg okoliczności, akurat Ratata. Tylko żeby mi nie... Nie no, mi zaraz po prostu rozwali tego mojego biednego Butterfree, ja go jeszcze chciałem użyć. Także go schowam, żeby mi ten Ratata go nie bił. A w międzyczasie będę rzucał pokebolami. No i patrzymy, co z tego będzie. Już myślałem, że się złapał. Ten Hyperfang całkiem mocny, muszę przyznać. Złapał się, mamy Ratatę. Kolejnego zresztą, bo już miałem Ratatę. Damy mu ksywę tak. Oczywiście jest to Mikik. M, I, K, I, K. A sorry, właściwie to ten. K miało być duże na końcu. O, w ten sposób Mikik. Pozdrowienia dla Mikika. Dzięki za oglądanie. I szukamy tego Abry. Kurczę, spotkałem, nie wiem, 5 Abr pod rząd. A jak chcę któregoś w końcu złapać fajną taktyką, to nie mogę spotkać żadnego. Trochę... Jigglypuff. Miałem złapać Jigglypuffa i nazwać Nikola. Proszę, akurat spotykam wszystkie Pokemony, których myślałem, że już nie spotkam. A ludzie chcieli, żebym je jakoś fajnie nazwał. Bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Będzie kolejny Pokemon na mojej liście. O, jeszcze mi zaśpiewał ładnie. Dobra, jest otruty, jest niski level, także powinien się złapać. Oby się złapał. Nie złapał się. <clears throat> To wiecie co, poczekam, aż mu zejdzie to życie, bo czymkolwiek bym go nie uderzył, padnie na hita. A ja nie chcę, żeby on padł, bo ma piąty level. Także po prostu będzie to walka na przeczekanie. Jak to dobrze, że mam przyspieszenie dwukrotne. Bo inaczej byśmy tu dosłownie zasnęli, tak samo jak mój Butterfree w tym momencie. Boże, aż nie może się obudzić. Chyba już, nie wiem, piątą czy szóstą turę nie może się obudzić. Chłopie, pobudka. No nie wierzę, od razu znowu zasnął. Fajnie. <laughs> Tego jeszcze nie było. Czy mi się wydaje, czy ten Jigglypuff zna tylko Sing na piątym levelu? Trochę bezużyteczny Pokémon. Ale jeszcze trochę i dzięki temu go złapiemy, że jest bezużyteczny. Oczywiście bez obrazy dla fanów Jigglypuffa i samego Jigglypuffa. Masakra. Znowu mnie uśpił. Trochę jest overpowered w tym momencie ten Jigglypuff. Pomimo że ma 3 razy niższy level od mojego Pokemona, to cały czas mnie usypia. Także coś tu jest moim zdaniem nie halo. Coś tu jest nie halo z tym usypianiem. To nie powinno tak działać. Dobra, obudziłem się. A ten znowu. Nie, to jest niesamowite. Rzucam już Pokebolem i <laughs> tego jeszcze nie grali, nie? A to jest mój przedostatni Pokeball. Złapał się, wiedziałem. Tak naprawdę to nie wiedziałem, ale... Huch, było blisko. Jigglypuff to jest mój pierwszy Jigglypuff tak w ogóle. Pokémon Balon. Usypia przeciwników kołysanką. Dajemy mu ksywę? Tak. Jest to Jigglypuff o imieniu Nikola. Nikoli. A Jigglypuff Nikola powędrował do mojego komputera. Pozdrowienia dla Nikoli. Dzięki za oglądanie. I łapiemy jeszcze Abrę. O ile spotkamy go. Mam ostatniego Pokebola. Akurat Abra. Ok, teraz wam wytłumaczę, na czym polega moja taktyka. Butterfree śpi. Butterfree śpi.
O cholera, tego się nie spodziewałem. U tego kolesia można zostawić Pokemony, żeby je trenował. Zostawię mu tego Ratatę Mikika, bo w sumie czemu nie. W tej części to jest po prostu daycare. W późniejszych częściach w daycare można dostawać jajka Pokemonów. Tutaj no nie ma jeszcze tej opcji jajek Pokemonów. Pojawiły się dopiero w drugiej generacji. Także jedyne co robi ten koleś, to trenuje te Pokemony. Ale te wytrenowane przez niego Pokemony są kiepskie, bo mają słabe statystyki, a do tego on uczy ich gównianych ataków. Nie opłaca się kompletnie. Do tego bierze grube pieniądze za trenowanie ich. Ale jakoś tak nie wiem, zawsze zostawiam u niego jednego Pokemona na początku gry. Potem przychodzę po przejściu całej ligi, przejściu całej gry i patrzę z ciekawości, ile udało mu się wbić leveli dla tego Pokemona. Zazwyczaj jest to około 30, także całkiem fajnie. Dobra, to co? Weźmiemy sobie 10 Pokeboli i będziemy próbowali łapać Abrę. Tylko muszę wyjść z tego miasta jakoś. A swoją drogą tu jest fajna ciekawostka. Zobaczcie na cenę tego roweru w sklepie. 1 000 000 jenów. <laughs> Mówiłem o tym w filmiku o bezsensownych rzeczach. Ten rower kosztuje 1 000 000 jenów. Także sorry. Ale chyba nie mam przy sobie tyle pieniędzy. Nie wiem, co to by musiał być za rower, żeby tyle kosztować. Tytanowy jakiś, nie wiem, z tego, z Kevlaru może. A najlepiej od razu z Midrilu. Dobra, lecimy. Przejdę jeszcze raz tymi trawkami, spróbuję złapać tego Abrę. Bo jakoś tak, no mam niedosyć z tego powodu, że go nie złapałem za pierwszym razem. Ale powiem tak, spróbuję no może raz albo dwa. I jak się nie uda, to trudno, czekam aż będę miał Great Ball, wtedy się złapię. O, kolejny Jigglypuff. Ale my Jigglypuffa już nie chcemy niestety. Ratata. No i co z tymi Abrami? Wcześniej było ich tyle pod rząd, a teraz nie ma w ogóle. No nie będę w kółko szukał Abry. Jeszcze 3 Pokemony powiedzmy, zobaczymy czy są i jak nie ma Abry, no to sorry. Może wszystkie się stąd wyteleportowały i już ich nie ma.
Jest Abra. Dobra. Jedyna szansa, więcej nie próbuję. Co chcę zrobić? Chcę rzucić go Stansporem. Jeżeli dostanie paraliż, to nie uda mu się teleportować. I z paraliżem będzie go łatwiej złapać, bo taki jest algorytm. Nie zadziałało? Uciekł. Dobra, to był głupi plan, sorry. Nie mam Abry. Innym razem. Tu jest zamknięte, ale można przejść tędy. Ta dziewczyna chciała się wymienić za coś, jak pamiętam. Za Cubone'a. Daję za niego Machoka. A Machoke od razu ewoluuje wtedy w Machampa. Także warto. Warto mieć Machampa. A ta dziewczyna też się chyba wymienia. Nie, wydawało mi się. Tutaj... <clears throat> Tędy nie mogłem przejść tak po prostu, bo... Coś mi się tam włączyło, nie wiem czemu. Jakiś napis. Bo gościu nie przepuszcza, dopóki nie dasz mu wody. Wodę można zdobyć dopiero później. Tu w tych trawkach chyba można złapać coś, czego jeszcze nie mam, tak mi się wydaje. Albo jakiegoś poliwaga. Kurde, przypadkiem mi się A naciska samo. A, nacisnąłem Ctrl. I w tym emulatorze to samo naciska A, żeby było auto-fire. Czyli automatyczne strzelanie w razie jakby ktoś grał w jakieś strzelanki. Żeby się cały czas strzelało. Trochę głupie umiejscowienie przycisków. Bo mi akurat to przeszkadza, no ale trudno. Caterpie, może poćwiczę mojego Lizarda. Kurde, przydałoby się podekspić tego Pikachu, bo inaczej on nie będzie mnie lubił. Jak nie będzie mnie lubił, to nie dostanę Bulbasaura. I będzie lipa, moi mili. Wydaje mi się, że są jakieś przedmioty, które mogą zwiększyć podaniu ich Pokemonowi to, jak bardzo cię on lubi. I może zamiast trenować tego Pikachu po prostu nakupię mu tych przedmiotów i nafaszeruję go nimi.
I wtedy dostanę tego Bulbasaura, bo nie chce mi się trenować tego Pikachu. Po prostu mi się nie chce go trenować. Pidgeotto! Ale już mam Pidgeotto. Całkiem, całkiem tak groźnie wygląda. Pidgeotto od przodu widziany. Pidgey już mniej groźnie, ale jego też nie chcemy. Chyba nie ma tu ciekawych Pokemonów jednak, pomyliłem się. Tylko para trenerów. Z obojgiem chyba można zawalczyć. <clears throat> Także chętnie to zrobię. O, akurat mają trawiaste, no to... Ups, użyłem Growla zamiast tego. Embera. Jak się gra na podwójnej szybkości, to czasem coś tam się źle naciśnie. A co to tak słabo działa? Mocny ten Weepinbell. Mówiłem wam, że Bellsprout jest całkiem niezłym Pokemonem. Jak tego gościa nawalam z ognistego ataku i mało mu to robi? Mało brakowało, żeby mnie tym Weepinbellem pokonał. No ale w sumie poszło z górki. Cubone. Spróbuję go z tym sejsmicznym wstrząsem może walnąć. Jako tako zadziałało. A zobaczymy jeszcze Dig z ciekawości. Też tak sobie. No ale ostatecznie dosyć łatwo poszło i padł prawie. 19 poziom. No szybko nadrobiłem tym Charmanderem te poziomy. Znowu ewoluuje, ale ja nie chcę go ewoluować. Także idziemy dalej. Jeszcze jeden trener. I zaraz będziemy w Vermilion City. No masz ci los. <laughs> Trochę dostałem wpiernicz w tym momencie od niego. Nie dość, że najpierw mi dał Confusion, to potem jakieś tam jeszcze spanie. A nawet nie mogę go tknąć. No i sam się zabiłem fajnie. No, Pidgeotto.
Słabe ataki ma w tym momencie ten mój Pidgeotto po prostu. Nie ma w tej części żadnych tam Steel Wingów, ani Aerial Ace'ów powiedzmy. Chociaż nie wiem, chyba Aerial Ace jest już. No tak czy inaczej te ataki w tym momencie mojego Pidgeotto są słabe. Przydałoby mu się załatwić jakiś fajniejszy atak. Tylko nie za bardzo jest skąd. Nie no, muszę zmienić tego Pidgeotto, bo zaraz padnie, a chcę, żeby też dostał trochę expa. Także zrobimy walkę Butterfree na Butterfree. O, on mnie sparaliżował, to ja go też sparaliżuję. O, nie udało się. Teraz się udało. To co, walimy z Confusion po prostu, no. Słabo to idzie. <laughs> Sam się bije. On mnie rzuca jakimiś śmiesznymi supersonikami. No i tak to będzie wyglądało ta walka. Trochę jak walka metapodów, też taka przedłużająca się. No Butterfree to nie są Pokemony, które są silne ofensywnie, tylko są Pokemony wspierające różnymi tam takimi atakami osłabiającymi przeciwnika. Ale to dziwnie zaakcentowałem przeciwnika. No, dwójka ostatnich trenerów, mam nadzieję, i jesteśmy już w Vermilion City, gdzie naszym przeciwnikiem będzie porucznik Surge. Co ciekawe, porucznik Surge wspomina, że jego Pokemony uratowały go podczas jakiejś wojny, gdzie nigdzie indziej w żadnej części Pokemonów nie było wspominane nic o tej wojnie. Na podstawie tej wypowiedzi część osób stworzyło teorię jakby o wielkiej wojnie Pokemonów, która miałaby wyjaśniać też, dlaczego większość dzieci w tych grach nie ma ojców, bo zginęli po prostu podczas wojny. No tak czy inaczej, porucznik Surge będzie... On tam ma chyba Raichu, z tego co pamiętam, i parę innych Pokemonów. Kurczę, ten Pikachu mi będzie padał, to będzie coraz mniej mnie lubił. Muszę go jakoś tak chronić trochę przed tymi walkami. Albo nawet lepiej by było, jakby wygrywał te walki. O, nawet chyba wygra.
Na PJ już damy sobie Nidorino. Z Horn Attackiem. Wiecie co, jak podbiję trochę leveli Pikachuowi, to się nic nie stanie, a zacznie mnie bardziej lubić. No i wtedy, wiecie, dostanę Bulbazaura. 21 poziom, dobra. Już ta trenerka pokonana. Widzę, że odcinek trochę już się przedłuża, bo 28 minut, także to będzie ostatnia walka. Wchodzimy do miasta Vermilion. No i koniec na dzisiaj, koniec dziewiątego odcinka. O, zapomniałem zmienić poka. I Pikachu mi padł, szkoda trochę. Raticate. Raz, dwa na hita powinien spaść. O, nie spadł. Całkiem mocny, trzeba przyznać. No i dobra. Jesteśmy w mieście Vermilion. Zapisuję grę. Na dzisiaj to tyle. Za tydzień, jak zwykle w sobotę, kolejny odcinek. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji. Jak zwykle, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.